Kochani, zobaczcie, w poprzednim nagraniu mówiłam Wam o tym, że staram się nie tracić czasu i skupiać na tym, co dla mnie ważne. Pokazywałam Wam książkę, którą czytam w samochodzie, czekając na mojego młodszego syna. I chcę Wam dzisiaj przeczytać jej fragment, bo zafascynowały mnie prawa wszechświata i to, jak one ze mną bardzo rezonują. Chcę Wam przeczytać ten fragment w kontekście organizacji czasu i tego, jak można sobie ułatwić pewne rzeczy. Posłuchajcie. Mówiąc wprost, odkryłam, że odnoszący sukcesy ludzie żyją w harmonii z prawami natury, a ci, którym powodzi się gorzej, niekoniecznie. Szczęśliwi ludzie sukcesu świadomie lub nieświadomie organizują swoje myśli, uczucia i działania w taki sposób, aby prawa rządzące rzeczywistością działały na ich korzyść. Potrafią w ciągu kilku lat osiągnąć więcej niż inni przez całe życie. Tylko dlatego, że częściej postępują dobrze, a rzadziej źle. Że podejmują właściwe decyzje i skuteczne działania. Że ukierunkowują swoją mentalną, emocjonalną i fizyczną energię w taki sposób, aby móc osiągać cele, które wzbogacają ich życie. Że nie marnują czasu na zagłębienie się w ślepe zaułki i inne działania, które w ostatecznym rozrachunku prowadzą do porażek, frustracji i poczucia, że stracili całe miesiące czy lata. To jest książka, kochani, Briana Tracy, Prawa mocy. Ja ją niedawno zaczęłam czytać, ale jest to książka, do której mnie ogromnie ciągło. Także jeśli macie ochotę na więcej, to Was tutaj odsyłam. Może jeszcze jakiś fragment Wam zacytuję i podeślę. Natomiast, kochani, weźcie to do siebie i przełóżcie na swoje życie. Jeszcze może jeden fragment, taki króciutki na koniec. Zorganizuj swoje życie w taki sposób, aby wszystko, o czym będziesz myśleć i wszystko, co będziesz robić, harmonizowało z uniwersalnymi prawami przewidującymi i kontrolującymi przeznaczenie, a przestaną istnieć jakiekolwiek ograniczenia w kwestii tego, kim będziesz mógł się stać i co będziesz w stanie osiągnąć. Także, kochane, zostawiam Was z tymi pięknymi myślami.